Witam Was w kolejnym odcinku. Długo czekaliście, pytaliście się, widzę, żeście się skapnęli, że sześćdziesiątka stoi w internecie na sprzedanie. I otóż to ten nowy nabytek. Czekaliście i się doczekaliście. Tak wam powiem. Opona była zmieniona, bo była licha spękana, już było widać szwy. No i mówię, trzeba ją zmienić, bo na przeglądzie nie przejdzie. No tak, opony to jeszcze miarę, co tam. Maska była tak jak była, nie była malowana, błotniki aby były malowane, felgi. No i z tyłu był malowany dach i te błotniki. Jest zarejestrowany, aby przeglądu nie ma, ale to jutro pojedziemy do maja. No co tam więcej mówić. Długo mechaników oglądało, znajomy tam jeszcze, bo ma takiego samego jeden, co z lawety też nasz znajomy, co nam nieraz różne rzeczy, cionik no małego Ruska robił nieraz, no to ten znajomy też go oglądał i drugi znajomy, no powiedzieli, że silnikowo skrzynia, no że wszystko jest ok. No słyszałem, że te cioniki są twarde. No mówią, że no bardzo. Jak na swój wiek to mówią, że kto ma, no to mówią, że silnikowo i skrzynia. A jak to będzie, no to zobaczymy. Zimny na cztery trzyma, a jak jest na ciepłym, rozgrzanym to sześć. No u nas już jest dwa tygodnie. Jak go kupiliśmy, koguta będę tu właśnie zakładał. Te światła LEDowe były. Wam powiem, że w to tym to cicho w kabinie. No i jak widzicie, tura już zaczynamy przerabiać tu, bo tur będzie tu przerobiony, tu będzie To Białoruśka, jak wiecie już, na pewno poznaliście. Pozdrawiam Bartłomieja Schmidta. Na pewno będzie oglądał ten filmik z rodzinką. Pozdrawiam, miło się pisało. Mam nadzieję, że się kiedyś spotkamy. Spotkamy, zobaczymy. Dobra, pokażę wam w środku, jak wygląda, no co tam. Podnośnik jak podnośnik, no co tam. Jak widzicie, nie wiem, tutaj powinny być łańcuchy, czy nie. Dajcie znać w komentarzach. Ciągnik trochę większy niż przy małym Rusku, ale wam powiem, że podobnie ma niektóre rzeczy, jak mały Rusek. Tu się też kolumna zamocowana, kolumna, no ta, ta do tura mocowanie. A kiedy go będziemy zakładać, to zobaczymy. Światło wszystko ładnie działa. Powiem wam, że agregat dwa i pół metra, jak do niego zapiąłem, to on nie czuł go. Bo go tak próbowałem zobaczyć, jak on chodzi. No, wam powiem, że no, w porównaniu do sześćdziesiątki, no to jest, no jest różnica. No i jest wspomaganie założone. To do tura to w sam raz paluszkiem siennym kręci. Wam powiem, że jest lo, teraz wygoda to będzie, no. Zobaczymy, wejdziemy do środka. O. Brudno, nie wyczyściłem jeszcze. Mu mówię, dwa tygodnie dopiero jak jest u nas. Takie trzeba wyczyścić go ładnie w środku, no tak jak o, widzicie, o. Jak w środku, duża kabina. Moto zegary, moto godziny, wszystko. Mówię, na czwórce trzyma, a jak tak, to to na trójce. Zaraz go odpalimy. No muszę iść po kluczyki. No tak jak mówię, podobnie ma jak Rusek trochę mały. Kierownica jest do boku, nie na środku. Ja wam powiem, że halogeny też dużo dają. Yy, już w nocy go oglądałem, zapaliłem na podwórku, to jasność się zrobi, ja wam powiem. No, wam powiem, że jest spora różnica. Można w nocy robić teraz. <laughs> No dobra, idę po kluczyki, próbujemy go zapalić, zobaczycie jak chodzi. Widzimy się za chwilę. No dobra, będziemy próbować, palimy. O, wycieraczki chodzą. Wszystko działa. Szyberdach, szyby z tyłu, ale wysoko wam się powiem siedzi, to jest luks. Wszystko widać. No dobra. Próbujemy, a wy słuchajcie. O. Widzicie? Do sześciu na zimnym prawie, no to nie jest źle mi się wydaje. Nie kopci.
Biały dym, jest dobrze. Bo powiem, że tutaj mi się wydaje, że cicho, zaraz zobaczymy. No ale to tak na wolnych obrotach to tego, ale tu przynajmniej jest wygłuszona kabina. Można gadać spokojnie, nie muszę się brać i... jak to się nazywa, wykrzykiwać tak jak w małym Rusku czy w sześćdziesiątce. Bo jest wygłuszona, no jest dużo lepiej. Zaraz wam pokażę światła, wszystko. Teraz to i tak nic nie zobaczycie, o. Widno, wszystko działa. Co tam, teraz to jest za winno, no ale może będzie okazja. Okazja po niedzieli, bo będziemy gnój orać, gnojówę nim wozić. To tego. To zobaczycie. No dobra. Będziemy wjeżdżać do garażu. Zamykam drzwi. Biegów jeszcze tak wiecie, jeszcze... Jeszcze tak nie rozkminiam, ale pomału, pomału jakoś się da radę. A, jeszcze jedno wam powiem, sześćdziesiątka miała zostać sprzedana, już zadatek facet dał. No było wszystko ładnie, pięknie. I co się okazało, że się facet rozmyślił. No i niestety sześćdziesiątka jest dalej do sprzedania, jak widzieliście, może co niektórzy. Jest w internecie. Dzisiaj facet mi napisał, że jednak nie weźmie. No i co, no. No i co, no i tak się dogadaliśmy, nie wiedzieliśmy, co tu teraz robić. No bo mia- tyle ludzi było chętnych, pisało, dzwoniło, ale powiedziałem, że już nieaktualne, no i co? I tak żeśmy się dogadali, że tysiąc oddaje, siedemset zostaje, no bo co? Drugi to by wam powiem, że nie oddał wcale. Dobra, ja wyjdę, bo kury są. W wygonie jest, w garażu za chwilę się widzimy. No i pomalutku wjeżdżamy, wam powiem, że się przodem tylko mieści, bo tyłem to by nie wjechał nim. I tak żeśmy o tutaj dobijali, bo by nie wszedł do tego, do, do garażu nam. Tak wam powiem, że tak na styki, ja by do tego kominem dotykam i już koniec.
Jeszcze może z kawałeczek. Skupiam się, bo powiem, że nie chcę nic roz... rozpieprzyć, o. Tak jak widzicie, o. Na styki wchodzi, ale nieźle. No dobra, zmieści się. Akurat jest przejście z jednej i z drugiej strony. No, jeśli by ktoś był zainteresowany, sześćdziesiątka jest dalej do sprzedaży. No i oddzielnie mam samą tą ramę. Jeśli by był ktoś zainteresowany, tysiąc sześćset złotych za tą samą ramę tą. Tu. A za ciągnik dziewięć tysięcy do negocjacji. Dobra, gasimy go. Idziemy do domu, bo dzisiaj cały dzień. A to kartofle, wam powiem, a to to, a to tamto i tak czasu nie ma na nic. Bo powiem, że... że no... jest roboty sporo. Gazem go przyduszam, o. I tak gaśnie i cicho już jest. No i zaraz ciszej. Tutaj o. Światełko. Aby w razie coś chciał sprawdzić, czy coś to jest. Tutaj nawet się zdziwiłem, zapalniczka. Ktoś se opalił. Nawet zapałki w nim były. Nie wiem, czy mówiłem, dwanaście tysięcy za niego daliśmy, z papierami jest, aby przeglądów nie miał. Jeśli mówiłem, się powtórzyłem, to wybaczcie mi. Ja zaraz idę właśnie odcinek wam montować. Na dziś z nowego nabytku. Niektórzy wiedzieli, oczekiwali, niektórzy pewnie się nie spodziewali, tak jak ja. Nie planowaliśmy, tak jak mówiłem na, na live'ach, że no, że nie będzie, nie będzie. No ale jednak wyszło jak wyszło, że kupiliśmy, ale to mówię, to tak, żeby nieznajomy powiedział, bo on nie stoi w internecie, to bym byli go, no nie kupili. Wam powiem. Jest na W Z U, bo z naszych okolic jest kupiony, więc jedną ręką to wam powiem ciężko zamykać, cokolwiek robić. No dobra, za chwilę zamknę. Mam nadzieję, że odcinek wam się taki spodoba. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Widzimy się już w dalszych odcinkach. Pa, do zobaczenia, a ja lecę montować dla was odcineczek.